Tu mam taką wieżę Sony i kumplowi szukam wieży o podobnej funkcjonalności jak ta, a mianowicie tu jest pokrętło potencjometru głosu i wystarczy,
Z deszczem i deszczu na
że podkręcę na 1, 2 i już coś słychać, co mówią.
4 do plus 4 stopni. Jutro spodziewamy się dużego ocieplenia. Wieczorem miejscami plus 9 stopni. Wszędzie ma być na ogół pochmurno z opadami śniegu z deszczem lub deszczu.
3, jeszcze lepiej.
Wiatr chwilami nieco silniejszy do około 50 km na godzinę.
Nie muszę podgłaśniać do 20, 30, żeby cokolwiek było słychać.
To najnowsza 16-dniowa prognoza temperatury jest już w internecie na www.tvn.pl.
Wystarczy tak. Od jedynki już słychać. 1, 2, 3.
Był producent leku Strepsils Intensive na silny ból gardła oraz Strepsils na kaszel.
Słychać, tak? Słychać. Fajna wieżyczka. Tu mam jeszcze takie coś jak equalizer. O! I po naciśnięciu tego nie pojawia mi się tak jak we większości wieżach pop, rock, flat i tak dalej do wyboru. Tylko mam tutaj takie coś jak dB, czyli decybel. Od minus 6 do plus 6, który akurat jest od basu, czyli jak jadę od 0 w dół, tym pokrętełkiem tutaj, od 0 w dół, tym bas staje się bardziej słabszy. Od 0 w górę, tym bas staje się bardziej mocniejszy. I to samo mogę robić z głośnikami wysokotonowymi, czyli tymi tu od góry, wysokotonowymi. To samo mogę robić. Im bardziej w dół, czyli od zera w dół, tym te kolumienki grają ciszej. Im bardziej od zera w górę, tym te kolumienki grają głośniej. I teraz właśnie moje pytanie brzmi, bo kumplowi szukam podobnej wieży z takimi właśnie samymi parametrami jak ta, żeby po wejściu w equalizer nie było pop, rock, jazz i tak dalej do wyboru, tylko żeby było właśnie tak jak tu pokazałem na filmie decybel, czyli od zera w dół jak jadę, to bas staje się słabszy. Od zera w górę bas mocniejszy. I tak samo właśnie z głośnikami wysokotonowymi. Od zera w dół ciszej grają, od zera w górę głośniej grają. I moje pytanie brzmi, czy wieża, którą sprzedajesz, ma taką opcję i czy wieża, którą sprzedajesz, wystarczy, że głos podkręcę do trójki I już słychać. Nie muszę podkręcać nie wiadomo jak głośno tam do 20. Trójeczka, dwójeczka, a nawet jedyneczka i cośkolwiek słychać.